Witajcie, kochani, w przestrzeni Droga do Serca. Przed nami pełnia księżyca w znaku Byka. Wyjątkowy moment roku, który przynosi spokój, ugruntowanie i powrót do siebie. To nie tylko pełnia, ale również superksiężyc, więc jego światło, energia i wpływ będą szczególnie silne. To czas, gdy księżyc jest najbliżej Ziemi. Świeci jaśniej, a jego energia mocniej oddziałuje na nasze emocje i ciało. Byk to znak Ziemi. Symbolizuje bezpieczeństwo, stabilność, zmysłowość i komfort. Podczas tej pełni możemy silniej odczuwać potrzebę spokoju, bliskości i prostych przyjemności, takich jak filiżanka aromatycznej kawy, dobra muzyka, rozmowa z kimś bliskim, ulubiony film czy chwila tylko dla siebie. Możemy też zauważyć napięcia w ciele, szczególnie w karku, szyi, barkach czy szczęce. To miejsca, w których często zatrzymuje się stres i niepokój. Warto świadomie rozluźniać ciało, oddychać spokojnie i pozwolić sobie na chwilę wyciszenia. Pełnia w Byku przypomina, że prawdziwe bezpieczeństwo nie pochodzi z zewnątrz. Ono zaczyna się w nas. Unikaj pośpiechu, trudnych rozmów, przeciążenia. Zamiast tego pozwól sobie na prostotę, kubek ulubionej herbaty, spacer, ciepły koc, świecę. Ta pełnia mówi: zwolnij, oddychaj, bądź. A teraz zapraszam Cię do wspólnej medytacji, chwili ciszy i oddechu w świetle Bobrzego Księżyca. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Oddychaj spokojnie.
Weź teraz powolny, głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Z każdym wydechem pozwól, by Twoje ciało coraz bardziej się rozluźniało. Poczuj swoje ciało, jego ciężar, jego obecność. Zauważ, jak podłoga pod Twoimi stopami Cię wspiera. Nie musisz nic robić. Wystarczy, że jesteś. Oddychaj. Wyobraź sobie teraz, że wokół Ciebie rozlewa się delikatne, srebrzyste światło księżyca. Otula Cię spokojem i ciepłem. Z każdym oddechem czujesz większe odprężenie, a ciało rozluźnia się coraz bardziej. Poczuj, jak Twoje stopy łączą się z ziemią, jak korzenie drzewa, które sięgają głęboko. Z każdym oddechem czujesz coraz większą stabilność i ugruntowanie. Jesteś bezpieczna. Jesteś bezpieczny.
Teraz skieruj uwagę do serca. Z każdym wdechem wyobraź sobie, że w jego wnętrzu pojawia się miękkie, różowo-złote światło. To światło wdzięczności, miłości i spokoju. Pozwól, by rozlało się po całym Twoim ciele. Powiedz w myślach: jestem bezpieczna. Jestem bezpieczny. Jestem obecna. Jestem obecny. Jestem w domu, w swoim sercu. Poczuj, jak Twoje ciało staje się lekkie. Wszystkie napięcia, niepokoje i lęki rozpuszczają się w świetle księżyca. Pozwól sobie odpuścić wszystko, co już Ci nie służy. Z każdym oddechem wypuszczaj to, co zbędne. Robisz teraz miejsce na nowe. Zobacz, jak otacza cię blask księżyca. To światło przypomina ci, że wszystko ma swój rytm. Nie musisz przyspieszać, nie musisz kontrolować.
Zaufaj życiu. Zaufaj rytmowi natury. Zaufaj swojej intuicji. Jesteś dokładnie tam, gdzie masz być. Pozostań jeszcze przez chwilę w tej energii ciszy, wdzięczności i ukojenia. Oddychaj spokojnie. Poczuj, jak każda komórka Twojego ciała wypełnia się światłem. Powiedz do siebie: jestem wdzięczna. Jestem wdzięczny. Jestem spokojna. Jestem spokojny. Jestem sobą. Powoli wróć do swojego oddechu. Poczuj miejsce, w którym jesteś. Oddychaj spokojnie. Poczuj swoje ciało. Wracaj powoli do tu i teraz. Kiedy będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy.
Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Niech ta pełnia księżyca w byku przyniesie Ci spokój, ciepło i poczucie bezpieczeństwa. Jeśli ta medytacja była dla Ciebie ważna, zostaw komentarz. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych nagrań. Przytulam Cię ciepło z miłością. Do usłyszenia w kolejnej medytacji.